Dobry skrót ostatniej kolejki Premier League. Działo się dużo, juhu. Dwa kluby, które walczą o całe nic. W kontekście Arsenalu mówię to prześmiewczo, rzecz jasna. The Gunners szybko obejmują prowadzenie. Saka, odprawiając szamańskie rytuały, kreuje coś, co kończy się bramką. Nawet największy cwaniak Szwajcarii nie potrafił wierzyć, że strzelił dwie bramki. Potem było już tylko gorzej, bo zawodnicy Wolves kulili się bezbronnie, a zawodnicy Arsenalu ich kopali. Nawet Jakub Kiwior stwierdził, że jak już ktoś leży, to on dołoży swoje dwa grosze. 5-0. Aston Villa Brighton. Zaczynamy od obijania poprzeczki tylko po to, aby za chwilę zdobyć bramkę. Korzystając z chwilowej nieobecności obrony Brighton w tym wszechświecie, można strzelić drugą bramkę i to nawet na pustą. Mewy łapią kontakt, ale to i tak nic nie da. Na koniec chłop bez koszulki, popatrzcie sobie i się nacieszcie. Wręczenie nagrody dla Roszpunki za najpiękniejsze włosie, a chwilę później Brentford rozpoczyna wojnę błyskawiczną. Pierw malutkie ostrzeżenia, które przeradzają się w coraz to większe, aby ostatecznie przerodzić się w zdobycie bramki. I to jedynej bramki w całym meczu. Koniec. Chelsea Newcastle. Standardowo The Blues dostają na dziurę, jednak w drużynie gospodarzy coś się zmieniło. Jak możemy zobaczyć po tym pięknym rozegraniu piłki od obrony, to już nie są przelewki i nawet Chelsea strzela bramkę. Zawodnicy nie wiedzą, jak się cieszyć po niej, bo nie są przyzwyczajeni do takich sensacji. Ostatecznie mecz kończy się remisem. Sensacja. Crystal Palace, Nottingham Forest. Umówmy się, że to spotkanie nie interesowało dużej ilości osób, jednak bramki sobie zobaczymy. Tutaj mamy akcję w spowolnionym tempie, a tutaj mamy akcję jakąś taką dziwną, 1-1, koniec. Mecz o utrzymanie. Jeśli Everton wygra, zostaje w lidze. Za sprawą pewnego Afroamerykanina bramkę strzelają, The Toffees, i spotkanie wygrywają. Koniec. Leeds United kontra Harry Kane. Nikt nie spodziewał się, że Tottenham wyjdzie na prowadzenie. Na szczęście mają Harry'ego Kane'a, który w tym meczu zamienił się w Ronaldinho z 2006 roku i nie tylko strzelał bramki, ale i te bramki kreował. Leeds niby złapało kontakt, ale spadek z ligi pisany jest im w gwiazdach. Gracze Spurs w formie życia strzelają kolejno trzecią i bramkę czwartą. Lisa, aby marzyć o utrzymaniu, muszą mecz wygrać. Z bojowym nastawieniem wychodzą na murawę. Idzie im całkiem nieźle. Tutaj strzelają sobie jakąś bramkę, tutaj mają jakiegoś farta, a tutaj strzelają sobie kolejną brameczkę. West Ham nawet nie ukrywał, że mają w ten mecz wywalone i strzelają sobie po trybunach. Żeby nie było, że ustawka, ładują bramkę kontaktową, udają, że walczą, mecz się kończy. Manchester United Fulham. Czerwone diabełki muszą wygrać, aby skończyć ligę na trzecim miejscu i zaczynają od tego, co robią najlepiej, czyli wywalenia się na łeb. Chcieli sobie jeszcze utrudnić, ale De Gea nie wiedział, o co w tej zabawie chodzi. Młody Messi ładuje po obramowaniu bramki, a Fredinho wysuwa na pustą. 1-1. Fredinho wysuwa na prawie pustą do Fernandesa 2-1.
Kolejni przegrani tego sezonu, Southampton, Liverpool. Nawet nie wiem, co powiedzieć o tej akcji, ale 0-1. Następnie jakieś bugi i glitche w polu karnym, 0-2. Moment przełomowy, bo święci się zdenerwowali i to bardzo. Zaczęli strzelać bramki na potęgę, nawet w ciekawy sposób. Po takim meczu nie powiedziałbym, że oni spadają z ligi, ale jednak na całe szczęście spadają. Może nie wrócą przez kilka sezonów. Mamy wynik 2-2. Święci głodni strzelają kolejną. Mało tego, strzelają jeszcze jedną bramkę. Liverpool, chcąc nam zapewnić super zabawę na koniec sezonu, stan meczu wyrównują. Niestety, albo stety, nie wiem, wali mnie to. Oni wyrównują, a ja ten odcinek kończę. Żegnam.